Rewizytą delegacji z gminy Zielonki we francuskim departamencie Nord-Pas-de-Calais potwierdzono 10 marca partnerstwo z francuskim miasteczkiem Hersin-Coupigny. Leżące niedaleko Lille, stolicy regionu, ośmiotysięczne miasteczko na czele z burmistrzem Jean-Marie Caramiaux dało się poznać reprezentantom gminy Zielonki od najlepszej strony. Wizytę rozpoczęto od zwiedzania nowocześnie zaprojektowanego przedszkola, wybudowanego dla około setki dzieci. Tamtejsze przedszkolaki w najbliższym czasie poznają gminę Zielonki, bowiem otrzymały w prezencie francuskojęzyczną książeczkę kolorowankę. Na ręce mera przekazał ją wójt Bogusław Król. Natomiast dla nieco starszych dzieci na ręce Martin Sauvage, zastępcy mera do spraw edukacji, dyrektor szkoły w Zielonkach Bożena Nowak przekazała album, w którym znalazły się listy i prace plastyczne od uczniów szkoły dla ich rówieśników z Hersin-Coupigny. Po krótkim przejeździe przez miasto w obecności ambasadora Rzeczpospolitej Polskiej przy Unii Europejskiej w Brukseli Jerzego Drożdża oraz konsula generalnego Rzeczpospolitej Polskiej w Lille Bogdana Bednarczyk-Słońskiego, mer Jean-Marie Caramiaux i wójt Bogusław Król odsłonili wspólnie tablicę poświęconą partnerstwu obu gmin. Usytuowana została przy głównej drodze przy wjeździe do miasteczka. Część wizyty poświęcono pamięci poległych w obu wojnach światowych, w tym i Polakom. Wiązanki kwiatów zostały złożone przed pomnikiem poległych za Francję, znajdującym się na rynku w Hersin.
Aux morts!
Monsieur Kroll. Donc voilà, monsieur le maire.
W siedzibie merostwa mer i wójt uroczyście podpisali też stosowne porozumienie potwierdzające współpracę.
Na pewno ważny moment również dla gminy Zielonki, jak powiedział pan ambasador, dla Małopolski,
C'est un moment important. C'est un moment important aussi pour la commune de Zielonki, mais aussi, comme monsieur l'ambassadeur a dit, pour toute la région de Małopolska.
bo z tych obszarów w XIX wieku tutaj przyjeżdżali Polacy też,
C'est parce que de chez nous, de Małopolska, les Polonais sont venus aussi pour cette région au XIXe siècle.
a dzisiaj prawie po 100 latach nam przychodzi nawiązywać partnerstwo z gminą Hersin-Coupigny. Że te symbole będą wzbogacane w przyszłości we współpracy pomiędzy naszymi samorządami, naszymi regionami. A to jest zadanie już dla naszych społeczności lokalnych.
Odbyło się też spotkanie z radnymi i mieszkańcami, wśród których nie zabrakło przedstawicieli tutejszej Polonii. Społeczność Hersin-Coupigny w znacznej części tworzą bowiem potomkowie Polaków, którzy wyemigrowali za chlebem do północnej Francji.
Monsieur l'ambassadeur, monsieur le consul général, chers amis de notre ville jumelle, mesdames, messieurs.
Ekscelencjo, panie konsulu, szanowne panie i panowie, przyjaciele z gminy Zielonki.
Witam Was serdecznie w naszej ziemi i mam nadzieję, że szanowni Państwo spędzą wspaniały czas pięknie z nami. Mes remerciements s'adressent également à M. Élie Gervois, qui par ses connaissances avec les autorités de Zielonki a permis ce rapprochement franco-polonais.
Moje podziękowania kieruję też do pana Eli Gervois, który przez jego kontakty z władzami Zielonka doprowadził do tego zbliżenia polsko-francuskiego.
Nous allons remettre aux autorités de Zielonki la médaille de la ville, ainsi qu'à Monsieur l'ambassadeur et à Monsieur le consul général.
Pozwolimy sobie przekazać medale miejskie dla władz miasta, dla władz gminy Zielonki oraz dla pana ambasadora i pana konsula.
Podczas spotkania przybyli dyplomaci oraz przedstawiciele władz gminy Zielonki zostali uhonorowani pamiątkowymi medalami miejskimi Hersin-Coupigny. Władze i radni Hersin-Coupigny również otrzymali pamiątkowe prezenty od naszej delegacji. W spotkaniu uczestniczył też Eugeniusz Faber, reprezentant Polski w piłce nożnej od 1959 roku, strzelec 11 goli w reprezentacji.
Bo tak naprawdę my w Polsce nie za wiele mamy czasu,
Pour dire, en Pologne, on n'a pas beaucoup de temps
żeby dorównać Francuzom, a może nawet być lepsi w niektórych sprawach.
pour rattraper la France et peut-être un jour être mieux.
Delegacja reprezentująca gminę Zielonki oddała hołd poległym na frontach I wojny światowej, odwiedzając pomnik poświęcony ochotnikom polskim poległym 9 maja 1915 roku pod La Targette.
Monsieur le maire, Boslan Kroll nous rejoint également, il est déjà prêt. Voilà.
Wyjazd to też nieoficjalne rozmowy i pomysły na to, w jakich dziedzinach można wspólnie rozwijać współpracę, jak również poznawanie się podczas mniej oficjalnych sytuacji, jak gala wyborów Miss Departamentu Nord-Pas-de-Calais, na którą delegację z Zielonek zaprosili organizatorzy.
Et Patrick, où est-il voilà notre cheville ouvrière de cette élection? Très bien. Eh bien, si on est prêt, on présente le diadème. Bien. Chers maîtres, mesdames et messieurs, chers amis du jury, du public, à la grande régionale Miss Nord-Pas-de-Calais du 28 septembre prochain, en présence de Miss France et de Sylvie Tellier, Gaëlle Mance, votre ambassadrice. Attendez, attendez, il manque l'écharpe, il manque le diadème. Boslan, ici à côté de moi, venez ici à côté de moi. Voilà. Boslan, venez ici. Voilà. Boslan, voilà, Que du plaisir ce soir à Hersin-Coupigny, hein, grâce à vous, avec vous, bien sûr. On a été super heureux, super contents de vous offrir ce spectacle. Des filles de la région, parce qu'on s'occupe beaucoup plus des garçons, je trouve ça un peu injuste. Alors vive les femmes, vive les filles, c'était une belle soirée familiale avec vous. C'était Hersin-Coupigny ce soir, capitale de la beauté, du charme et de l'élégance. Et nulle part ailleurs, nulle part ailleurs, c'était avec vous. Merci à Roland Dassonville, sonorisation.
Członkowie delegacji spotkali się z ogromną życzliwością gospodarzy. Żadna relacja nie odda także w pełni wzruszenia, z jakim członkowie delegacji przyjęli fakt, że wjeżdżających do Hersin-Coupigny wita tablica z herbem gminy Zielonki.